Czy rycerze gotowi? W takim razie rozpoczynamy pierwszy pojedynek. Walka!
Możesz stanąć, staniesz tutaj za nimi, oni sobie staną na ławce. Będziecie wszystko widzieć.
Jak widzicie, no tak, to oczywiście bardzo ważna podpowiedź. To jest taka średniowieczna myśl trenerska. Moi drodzy, jeszcze duże tarcze, jeszcze osłaniające dużą części ciała, ponieważ rycerze nie ma.
No chodź tutaj, tędy, tędy.
A gdzieś tam zaklinował się Januszowi miecz. I już niedługo koniec tego dodatkowego czasu. Ja niestety nie patrzyłem, bo ja nie widziałem, kto był skuteczniejszy. Stop! Koniec! No, słychać mocne, głuche uderzenia o tarczę, ale i miecz o miecz. No, walka ciekawa. 10 sekund do końca, a więc koniec tego pojedynku, nieco zmęczeni. Zobaczmy, jak potoczy się końcówka. Stop! Koniec walki, no i brawa wielkie dla rycerzy. Bardzo energiczny, szybki ten pojedynek.
Jest tu cień?
I ruszyli. A koledzy już dopingują tutaj Janusza, on w natarciu. Ach, przedarł się gdzieś przez zasłonę z tarczy. Zasłania się Krzysztof tarczą, ale nie atakuje. Co się stało? Nie wiem czemu. Właśnie nie wiemy, co się stało, bo w ogóle nie atakuje.
Że mu gorąco w tym
I stop, stop, koniec walki. Gotowi, walka.
Tamto mega słodkie, to jest lepsze. Kamila? Ja mam gorące.
Chyba czerwone. A, teraz
To ciepło troszkę.
Jeden i drugi.
No, kolejny pojedynek. Znacie już tych rycerzy. Wiecie, kto tutaj wiezie prym w turnieju. No, gdzieś tam zaczyna rozsypywać się lekko tarcza Janusza. No, tak jak mówiłem, niszczy się tarcza, trzeba wymieniać, wziąć nową. Tarczy używano drewnianych. To było dodatkowo też często zdarzało się, że ostry miecz wcinał się w tarczę, można go było wyrwać przeciwnikowi, mógł się też złamać. No, nasze miecze nie są... Stop, koniec walki, no i wielkie brawa. Nasze miecze nie są zaostrzone, no ale i tak te uderzenia są naprawdę, naprawdę... Gotowi? Wystrzał. O tak. No, poszło. Poszło ładnie, mimo że pocisk z okrucieństwa Gerlacha von Kulpen. To właśnie Muskata był wielkim zwolennikiem, orędownikiem Przemyślidów czeskich i zamyśliwał tylko i wyłącznie nad tym, jak oddać polski tron, zjednoczony już polski tron, władcom Czech. Ja zastanawiam się, jak tych złoczyńców oddać w ręce sprawiedliwości. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Ile trzeba, drodzy Państwo, powiedzieć, żeby jakaś osoba nie wychodziła na środek. Rozstrzelać. Wysłali atakujący na spotkanie z Gerlachem von Kulpen. Ten wyraził zgodę na to, aby pojawił się wysłannik księcia Władysława. Zbliżał się powoli, wiedząc, że reprezentuje majestat książęcy, wiedząc, że reprezentuje siłę i sprawiedliwość. Cofnęli się obrońcy, ale jednocześnie zwierali szyki. Walka rozgorzała już na całym Podzamczu. Łucznicy podążyli za piechotą i za rycerzami i ostrzał się wzmógł. Żadna ze stron nie odnosiła zwycięstwa, ale widać było, że z każdą chwilą wycofują się ludzie Gerlacha. Już zaczynali oglądać się na most. Już zaczęli oglądać się w stronę górnego zamku, czując, że nie utrzymają zamku dolnego. Ten bowiem tylko do pierwszej obrony miał im służyć. Mieli wybadać, jak silne, jak zdeterminowane są oddziały Łokietka. Te podążyły od razu za uciekającymi.
Wycofywali się w stronę górnego zamku, ale postanowili bronić się na moście. Ten most był najważniejszym miejscem na zamku. Kto miał w swoich rękach most, ten miał dostęp do zamku górnego. Jeśli obrońcy zamku mostu nie obronią, będą musieli zamknąć się w górnym zamku i stamtąd prowadzić obronę. A to może kosztować ich wiele czasu, wiele sił. Jak widać, karni żołnierze Łokietka równo szykiem ruszyli na swoich przeciwników, cały czas spychając ich w stronę górnego zamku. Naprzód do ataku! Zakrzyknął Gerlach, zakrzyknął również Andrzej. Potężne kolejne starcie rozgorzało na moście. Kto żyw? Chwytał za broń, za proce, za kusze, za łuk, za kamienie. Nawet proste chłopstwo, które chroniło się do zamku, obrzucało czym się tylko da napastników. Walka przesuwała się coraz bardziej w stronę zamku górnego. Widząc, że nie zdzierżą, utrzymają ani mostu, ani podgrodzia, schronili się wreszcie atakujący w bramie. Wtedy rozpoczęło się prawdziwe oblężenie, ale rozgrzani krwią, rozgrzani walką żołnierze Łokietka łakomym wzrokiem spojrzeli teraz na obóz. Na obóz, który rozbili żołnierze czescy, którzy wspomagali załogę zamku i wezwani zostali przez biskupa Muskatę jako wiernego czeskiego sojusznika. Zobaczył wtedy Andrzej, że jego wojsko nie jest uradowane tym, że zdobyło tylko zamek dolny. Wtedy pozwolił im łupić i rabować obóz i namioty, które pozostawili obrońcy.
Kobiety palić!
Rycerz Andrzej cięty nieco na umyśle wydawał sprzeczne komendy, ale żołdactwo samo potrafiło sobie radzić i runęło do obozu, który z chęcią i z radością opanowano, a miodu tam i gorzałki było dostatek. Wtedy rozsiedli się przy stołach I postanowili napoić strudzone gardła, przygotować się do długotrwałego oblężenia. Moi drodzy, tak oto zdobyli rycerze i żołnierze Łokietka Zamek Dolny, a obrońcy zamknęli się w Zamku Górnym. Nastąpiło długotrwałe oblężenie i to zobaczymy już niebawem w drugim szturmie. Moi drodzy, no właśnie, rycerz Andrzej silnie cięty na umyśle ukradł jakąś dziwną rzecz i pragnie się obłowić. No właśnie, z pewnością w środku znajduje się spirytus bądź jego pochodne. Moi drodzy, brawa dla obrońców, brawa dla atakujących. My zapraszamy Was na kolejne turnieje, kolejne pokazy. Możecie już opanować cały zamek. Dziękujemy Wam za sprawne ustawienie się. Zapraszamy na Górny Zamek. Zapraszamy do oglądania turnieju.